Zaczynamy serię filmów, gdzie pokażemy Wam, co w ofercie, którą dla Was przygotowujemy, się znajduje i do czego służy. Zaczniemy od czerpni i wyrzutni. Są to jedyne elementy rekuperacji, które widać na zewnątrz, więc warto poświęcić im chwilę czasu. W naszych ofertach najczęściej pojawiają się czerpni i wyrzutnie Aventy. Dlaczego? Po pierwsze, uszczelka na króćcu. Druga rzecz, według mnie najważniejsza, okapnik na całej długości czerpni i wyrzutni. Dodatkowo kolorystyka. Biały grafit, nierdzewka. Inspekcja, czyli czyszczenie. W bardzo łatwy sposób, odkręcając dwie śruby, otwieramy panel przedni, możemy spokojnie wyczyścić czerpnie i wyrzutnie. Dodatkowo zauważcie różnicę między czerpnią a wyrzutnią, jeśli chodzi o front przedni. Dlatego jest większa wyrzutnia i bardziej posiadkowana, żeby ograniczyć hałas na samej wyrzutni. Dodatkowo, co ciekawe, średnice przyłączeniowe od FI 100 do 315, a najważniejsze w średnicach posiadamy już w sprzedaży FI 150 i FI 180. Kolejna często ofertowana pozycja w czerpniach i wyrzutniach to czerpnia z okapnikiem kulista. Bardzo uniwersalny wygląd, prosty montaż, aczkolwiek nie ma uszczelki. Uszczelka pojawia się dopiero tutaj, ale to jest element już przy samej elewacji. Czyszczenie tej czerpni trudne, ale możliwe do wykonania i warto to robić. I czerpnie, i wyrzutnie. Raz na pół roku, raz na kwartał zobaczyć, jak ona wygląda. Dodatkowo kluczową rzeczą, jak i w Avencie, tak i w tej czerpni, jest to, że ma okapnik. On jest bardzo ważny, ponieważ bez niego na Waszych ścianach przy tych kratkach pojawią się zacieki. To nie róż do grilla, a kolejna czerpnia i wyrzutnia. Tym razem styl industrialny. Bardzo często można ją spotkać w przemyśle, natomiast też jest wykorzystywana w domach jednorodzinnych. Aczkolwiek to nie jest do końca dobry wybór z tego względu, że nie ma w niej w standardzie okapnika. Co ciekawe, jest wykonana z aluminium i ma duży zakres średnic od FI 100 do FI 500, co pozwala zastosować je nawet w dużych wentylatorach przemysłowych FI 400, FI 500 kanałowych, a nawet w przypadku central wentylacyjnych. A co w przypadku, gdy nie możesz zamontować wyrzutni na elewacji? Wówczas w naszej ofercie znajdziesz wyrzutnię dachową. W tym przypadku wykonana z tworzywa, z przyłącze FI 200, 160, izolowana, nieizolowana. Dodatkowo ona pasuje do większości pokryć dachowych z wyłączeniem dachówki. Bardzo łatwo możemy ją ustawić do nachylenia dachu, w czym pomagają poziomice, które znajdują się na samej górze. Przybliżyłem dzisiaj większość wyrzutni i czerpni, które ofertujemy. Natomiast to, jaka jest potrzebna dla Twojego budynku, to nie tylko estetyka,